Ten kurs powstał z bardzo konkretnego powodu. Żyjemy dziś w świecie, który patrząc obiektywnie daje nam ogromne możliwości. Mamy pokój, bezpieczeństwo, dostęp do wiedzy, swobodę wyboru. Możemy robić to, co sprawia nam radość. Z zewnątrz wszystko wygląda jak raj, a mimo to bardzo wiele osób czuje się nieszczęśliwych. Większość ludzi, których znamy, jest spięta, niezadowolona, przytłoczona. Oczywiście są wyjątki, ale ogólnie to pokazuje, że źródło naszego cierpienia nie leży na zewnątrz. To, co nas boli, ma swoje korzenie wewnątrz nas, a my próbujemy znaleźć rozwiązania na zewnątrz. W okolicznościach, w polityce, w pracy, w innych ludziach. Ale to tylko projekcje naszych wewnętrznych tematów. Dlatego nawet jeśli coś się zmieni na zewnątrz, to wewnętrzne napięcie i tak zostaje. I właśnie temu będzie poświęcony ten kurs. Nauczymy się patrzeć od środka, bo tylko tam możemy naprawdę coś uzdrowić, zrozumieć i puścić to, co już nam nie służy. Mamy też dowód na coś bardzo ważnego. Każdy, kto kiedykolwiek próbował coś w swoim życiu zmienić, wie, że nie jest to takie proste. Na poziomie zewnętrznym wszystko może być możliwe. Warunki sprzyjają, okazje się pojawiają, ale w naszym wnętrzu pojawia się opór. Coś mówi nie. Każdy z nas zna to uczucie. Do pewnego momentu wszystko idzie dobrze, mamy motywację, robimy postępy, a potem wracamy do starych schematów, jakby coś nas ciągnęło z powrotem. W tym kursie chcemy się temu przyjrzeć odważnie, wejdziemy głębiej. Żadne z nas nie wie, co się dokładnie pojawi, ale właśnie dlatego spróbujemy zajrzeć w te obszary, które do tej pory były zamknięte. To będzie wewnętrzna podróż, którą każdy z Was odbędzie na swój sposób.
Chciałabym, żebyście zapamiętali jedną bardzo ważną rzecz. W naszym wnętrzu nie ma nic złego. Nie ma tam nic, czego powinniśmy się wstydzić, nie ma nic brzydkiego, strasznego czy niedobrego. Jesteśmy ludźmi, a bycie człowiekiem to znaczy być w porządku z całą naszą historią, emocjami, doświadczeniami. Dlatego nie bójmy się zaglądać w głąb siebie. W środku nie znajdziemy potworów. Znajdziemy coś naprawdę fascynującego. I w tym kursie będziemy właśnie stopniowo, krok po kroku zagłębiać się w tą naszą wewnętrzną przestrzeń. Każda i każdy z Was przejdzie swoją własną, unikalną drogę. Często sięgniemy do dzieciństwa, do wczesnych doświadczeń, bo to właśnie tam zaczyna się wiele z tego, co dziś przeżywamy. A co będzie nam potrzebne w tym kursie? Czysta kartka, bo tą kartką papieru jesteśmy właśnie my, gotowi, by zacząć coś nowego z otwartym umysłem i sercem. Wyobraźcie sobie czystą, białą kartkę, bo dokładnie tacy byliśmy, gdy przyszliśmy na ten świat, jak czysta kartka. Pełni miłości do siebie, pełni radości, wolni od wstydu, lęków, ocen. Przyszliśmy tutaj z poczuciem, że jesteśmy zwycięzcami, że mamy misję, że jesteśmy ważni. Przyszliśmy z miejsca, w którym czuliśmy szczęście, głębokie, czyste, naturalne szczęście. Z miejsca, gdzie wszystko było w porządku. I to poczucie, ta czysta radość było czymś, co znaliśmy. Dlatego ta biała kartka symbolizuje nas samych, zanim zaczęły się różne historie, schematy, zranienia. W tym kursie będziemy właśnie zadawać pytanie, co się wydarzyło później, gdzie po drodze zgubiliśmy kontakt z tą wewnętrzną radością. Co sprawiło, że dziś nie czujemy się już tak dobrze, tak swobodnie, tak lekko.
Każdy z nas ma inną historię. Zadziały się różne rzeczy, czasem drobne, czasem bardzo bolesne, ale naszym celem nie jest grzebać się w przeszłości, tylko odnaleźć drogę powrotną do siebie, bo jak dzieci zaczynamy budować strategie. Strategie, które mają zapewnić nam miłość, akceptację, przetrwanie. Pierwszym i najważniejszym celem dziecka jest być kochanym i wokół tego zaczynamy tworzyć cały system zachowań i przekonań. Właśnie tym się zajmiemy krok po kroku, z czułością, z odwagą, z szacunkiem do własnej historii. Te strategie, które tworzymy jako dzieci, mogą przybierać bardzo różne formy. Dla jednej osoby to będzie potrzeba zadowolenia wszystkich, próba uratowania całego świata, by zasłużyć na miłość. Dla innej bycie najlepszym, perfekcyjnym, podziwianym. Jeszcze ktoś inny postanowi, będę sławna, sławny, to wtedy mnie pokochają. Albo odwrotnie, ktoś wybiera strategię bycia niewidzialnym, bo to daje poczucie bezpieczeństwa. Zaraz przyjrzymy się jednemu z takich przypadków. Czasem naszym celem staje się na przykład znalezienie bogatego partnera, bo wydaje nam się, że wtedy zasługujemy na szczęście. Albo próbujemy komuś coś udowodnić, rodzicom, byłemu partnerowi, światu. Zdarza się też, że zakładamy rodzinę, bo czujemy, że musimy, bo to jedyny sposób, by coś dostać. Uwagę, miłość, poczucie sensu. I teraz ważna rzecz, to są tak zwane pseudocele. To nie są prawdziwe cele naszej duszy, tylko strategie przetrwania. One mają służyć jednemu, zdobyciu czegoś, czego nam brakowało, ale nie wynikają z autentycznych pragnień, tylko z deficytów. Kiedy jako dzieci je wybieramy, jesteśmy w 100% przekonani, że to nasza droga i wielu z nas dorasta z takim celem. Zostanę gwiazdą, wtedy wreszcie mnie pokochają. Niektórzy nawet faktycznie nią zostają i po latach odkrywają, że to w ogóle nie o to chodziło. W każdym z nas żyje mnóstwo takich nieuświadomionych strategii. I często czujemy, że nasze życiowe cele są trochę obce, jakby nie były naprawdę nasze.
Znasz to uczucie, że coś robisz, dążysz do czegoś, ale gdzieś w środku myślisz, czy to naprawdę moje. Czasem mamy takie poczucie, niby to jest mój cel, no przecież pasuje do mnie, ale coś mi w tym nie gra, coś nie do końca jest moje. To właśnie sygnał. Sygnał, że to może być strategia, nieprawdziwe pragnienie. I właśnie dlatego tak wielu ludzi jest nieszczęśliwych. Żyją w tych starych strategiach i często nawet nie zdają sobie z tego sprawy. Idą przez życie, realizując cele, które nigdy nie były ich. Cele, które mają coś naprawić, zasłużyć, udowodnić. Ale prawda jest taka, że jeszcze zanim przyszliśmy na ten świat, byliśmy już kimś. Już zanim pojawiło się ciało, pojawiło się dzieciństwo i doświadczenia, nasza osobowość już istniała. Byliśmy radośni, kompletni, z własnymi autentycznymi pragnieniami. I to właśnie są nasze prawdziwe cele. One nie wynikają z braku, tylko z wewnętrznego prowadzenia. Ale w życiu pod wpływem traum, lęków, doświadczeń oddalamy się od nich. Budujemy strategię. Każdy z nas, bo każdy z nas w którymś momencie doświadcza zranienia, odrzucenia, braku bezpieczeństwa. I to jest zrozumiałe. Ale teraz przyszedł czas, żeby zacząć wracać do siebie, nie do strategii, tylko do tego, kim jesteśmy naprawdę. Każdy z nas inaczej doświadcza życia. Jedni przechodzą przez większe trudności, inni przez mniejsze, ale każdy coś niesie. I te doświadczenia kształtują nasze strategie, a co za tym idzie, nasze życiowe cele. Właśnie dlatego tak ważne jest, by zrozumieć, wiele naszych celów nie jest naprawdę naszymi celami. One są próbą rozwiązania czegoś z przeszłości. Są odpowiedzią na sytuację, która nigdy nie została domknięta.
Dziecięcy umysł nie potrafił wtedy inaczej. Stworzył cel, który miał przynieść ulgę, aprobatę, poczucie bezpieczeństwa. Ale dziś jesteśmy już dorośli i naszym zadaniem jest znaleźć cele, które naprawdę są nasze. Takie, które wynikają z duszy, z osobowości, nie ze strachu, nie z braku, bo życie ma być radością, przyjemnością, lekkością. Na zewnątrz mamy wszystko: pokój, wybór, wolność. Więc tylko wtedy, gdy zaczniemy żyć w zgodzie z naszymi autentycznymi celami, poczujemy prawdziwe szczęście. To się dzieje naturalnie, bo wtedy nasza osobowość i nasze działania są w tej samej wibracji. I teraz zaczniemy się temu przyglądać. Sięgniemy też trochę do psychologii.